Rada Miejska w Przemkowie zaapeluje do Krajowej Rady Radiofonii i Telewizji, a także marszałka Sejmu i Senatu o przyznanie telewizji Trwam miejsca na multipleksie cyfrowym. Przeciwnicy apelu uważają, że przemkowski samorząd nie powinien się mieszać do rozgrywek politycznych.
W styczniu Krajowa Rada odmówiła telewizji Trwam nadawania na multipleksie cyfrowym, bo jej zdaniem nie miała szans na powodzenie tego przedsięwzięcia. Apel Przemkowskiej Rady Miejskiej o zmianę tej decyzji to pomysł radnej Heleny Krupskiej, szefowej PiSu w powiecie polkowickim.
Walczyliśmy o wolność, o demokrację, o swobodę wypowiadania, wie pan, i tutaj każdy obywatel powinien tego bronić. Tu nie ma jakichś takich partyjnych jakby preferencji. Tu są preferencje czysto ludzkie. My mamy prawo do tego, żeby słuchać i oglądać to, czego chcemy.
Ja nie jestem przeciwny temu, żeby to medium miało możliwość realizacji swoich zadań, ale nie wiem, czemu miałby służyć taki apel.
Nie dajmy się bałamucić, proszę Państwa, oddajmy swój, proszę Państwa, głos, aby to miało odbicie w Warszawie.
To są rozgrywki z dużej ligi, czyli Platformy Obywatelskiej i PiSu. My jako mała gmina, która się stara o dotację do partii rządzącej, bo to jak Platforma rządzi, nie powinniśmy wychodzić poza szereg. To nie jest sprawa nas.
Drogi Panie Radny Tomku, kogo mamy się bać? Mamy małym miasteczkiem, to nie ma żadnego wpływu na nasze sukcesy i błędy. To nam to nikt, proszę Pana, nie pomoże, jeżeli my sobie sami.
Zdaniem Heleny Krupskiej oddzielanie tego, co się dzieje w kraju, od lokalnych spraw to nieporozumienie.
Dlaczego to się sprowadza do jakiejś wojny między PiS-em a Platformą Obywatelską? Przecież to nie o to chodzi. To jest telewizja, którą ogląda naprawdę duża rzesza ludzi. Pod protestem się podpisało ponad 2 miliony obywateli. No przecież to jest nasza wolność, tak?
Jestem oczywiście prywatnie za tą telewizją, żeby była wolność i żeby każdy miał prawo. Jestem za tym, ale to nie powinno być rozbujane na forum Rady Gminy w tym momencie, bo to tak źle wygląda.
My mamy prawo żądać, żeby to nam przekazywano, co my chcemy jako obywatele. To jest zamach na demokrację, pomijając to, jakie to są media, czy to są katolickie, czy to są jakieś inne media. Dzisiaj katolickie media, jutro mogą być inne media.
Większość przemkowskich radnych zgodziła się, żeby Rada wystąpiła z apelem do Krajowej Rady Radiofonii i Telewizji o przyznanie telewizji Trwam miejsca na platformie cyfrowej.
2012 roku w sprawie wystąpienia z apelem. Kto jest za podjęciem uchwały, proszę o podniesienie ręki do góry. 7 osób za. Kto jest przeciwny? 2 przeciwne. Kto się wstrzymał? 4 wstrzymujące. Dziękuję bardzo. Stwierdzam, że uchwała została podjęta.